Cześć! Dzisiaj mamy kolejną taką specjalną realizację, a nawet dwie, dwa Fordy Ranger Raptor, czyli samochody, które są stworzone do jazdy zarówno po drogach asfaltowych, jak i w ciężkich terenach, o czym może świadczyć na przykład ta wyciągarka. Są to auta z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku już z zamontowanymi instalacjami gazowymi, które przyjechały do nas od jednego właściciela. Zapraszam Was zatem na kolejny odcinek. Ciekawostką jest, że obydwa samochody są od właśnie jednego właściciela, tak jak wspomniałem na wstępie, od pana Wiesława, którego zresztą serdecznie pozdrawiamy. Różnią się właściwie kolorem, a rocznik czy też instalacja gazowa jest właściwie identyczna. Ford Ranger zadebiutował w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku jako odpowiedź na potrzeby klientów głównie Ameryki Północnej. W Europie ten samochód pojawił się nieco później, jest to takiej średniej wielkości pick-up. Jeżeli chodzi o wygląd zewnętrzny, jest na pewno masywny. Duża atrapa chłodnicy, a na niej taki ogromny napis Ford. Reflektory LEDowe, nieco przetłoczeń na masce, mamy wloty powietrza na masce czy też na nadkolach. Tu akurat jest taka sytuacja, że możemy od razu omówić tył pojazdu. Jest nieco kanciasty, również reflektory LEDowe, logo Forda, oznaczenie Raptor i oznaczenie modelu wytłoczone Ranger. Jest to pick-up, więc czy to właśnie w jakiejś branży budowlanej, czy ogólnie dla takiego użytku każdej osób można dużo do niego załadować. Jest taka roleta, że możemy ją zasłonić. I teraz pokażę Wam zbiornik, ponieważ on znajduje się pod samochodem. Nie widzicie go, zobaczycie go na przebitkach. Zbiornik jest bardzo duży, ponieważ ma sto trzy litry pojemności. Natomiast w praktyce z uwagi na osiemdziesięcioprocentowy stopień napełnienia zatankujecie do niego około osiemdziesiąt dwa litry gazu, co również jest sporą ilością. I tu właśnie się znajduje ten zbiornik. Jak widać na tylnym zderzaku jest możliwość również zapięcia przyczepki. Ale teraz przejdziemy do kolejnego miejsca, jakim jest wlew do tankowania gazu L P G i Nie ma zbyt dużo miejsca pod klapką, jak widać klapka nie jest zbyt dużych wymiarów, więc pod klapką również tego miejsca nie jest zbyt dużo. Należy skorzystać z adaptera, który oczywiście otrzymujecie w zestawie. Wkręcamy na stacji paliw redukcję i tankujemy paliwo, które na moment tego materiału, w zależności od oczywiście części polskiej czy też stacji paliw, kosztuje w granicach dwóch pięćdziesiąt do trzech złotych. Jeżeli ten samochód będzie spalał kilkanaście litrów czy to gazu, czy benzyny, to zobaczcie, jakie to będą oszczędności. Gaz około trzy złote, czy nawet poniżej, a benzyna powyżej sześciu. Mamy sto procent oszczędności. Teraz zobaczymy silnik, akurat w tym srebrnym, czy tam grafitowym modelu. Pokażę Wam jednostkę napędową. Maska trochę waży. Nie oszczędzali tutaj. W końcu masywny samochód. Silnik o pojemności trzech litrów z oznaczeniem EcoBoost, który oznacza, że jest to wtrysk bezpośredni oraz turbodoładowanie. Moc tego układu to trzysta czterdzieści koni mechanicznych, ponieważ te samochody są po chip tuningu. Normalnie, fabrycznie byłoby tych koni około dwieście dziewięćdziesiąt. Jeżeli chodzi o podzespoły instalacji gazowe, gazowej, które są widoczne na pierwszy rzut oka, no to widzimy nieco przewodów i w zasadzie tyle, bo reszta komponentów jest poukrywana, aby w jak największym stopniu zbliżyć się do oryginału, ponieważ jak wiecie, w Automixie zawsze przykładamy starań, aby nasze instalacje były zabudowane jak w oryginale. Oprócz tego, że samochód ma wiele bajerów jak światła LEDowe, ale to wynika jakby z tego, że są to samochody już nowe, bo to jest dwa tysiące dwudziesty drugi rocznik. Wspomniałem Wam na wstępie o wciągarce w tym modelu pomarańczowym czy rudym. To również występuje wciągarka, więc w terenie przypuszczam, że może się przydać. My akurat mam nadzieję, że nie będziemy mieli okazji tego testować. I jeszcze tutaj zwróćcie uwagę na koła, które wyglądają, że są takie masywne, ogromne, a są to siedemnastki, natomiast z uwagi na wysoki profil wydaje się to taki duży balon, ta opona. Omówiliśmy wygląd zewnętrzny, silnik, zbiornik, wlew, więc teraz zabiorę Was na krótką trasę z naszym Fordem Ranger Raptor.
Pierwsze kilometry Rangerem Raptorem już za mną, no i prawdę mówiąc, już jeździłem takimi pick-upami zarówno właśnie Rangerem Raptorem, jak i Fordem F sto pięćdziesiąt, czy też Dodge'em Ramem. No i jeżeli chodzi o bryłę, no to są podobne samochody. Ranger Raptor jest taki bardziej europejski. Mam wrażenie, że zarówno wnętrze, jak i z zewnątrz ten samochód jest mniejszy niż F sto pięćdziesiąt. Jeżeli chodzi o ekran inforozrywki, jestem pod ogromnym wrażeniem jakości wyświetlanego obrazu, czy też kamery cofania. Naprawdę bardzo ładnie się to prezentuje. Ekran inforozrywki jest pionowy, a komputer pokładowy, czy też właśnie elektroniczne zegary również są wysokiej rozdzielczości. Bardzo ładnie wszystko się to prezentuje. Jakość wykonania na bardzo wysokim poziomie, nic tutaj nie skrzypi. Tutaj mamy taki miękki materiał, tutaj nieco twardszy. Automatyczna skrzynia biegów, no ciężko tutaj do tego samochodu się doczepić w kwestii wyposażenia. Mamy również napęd na cztery koła, więc do lasu czy gdzieś tam do jakichś takich terenów, gdzie samochód mógłby, normalny samochód mógłby nie przejechać, no to myślę, że Ranger Raptor bez problemu sobie poradzi, a dodatkowo mamy przecież wyciągarkę. Jak na razie Forda Rangera Raptora przedstawiam Wam w samych superlatywach, no bo rzeczywiście ten samochód jest naprawdę godny polecenia. Wszystko tutaj gra i jest jak być powinno. Ma świetne wyposażenie, ma mocny silnik, ma bardzo wy-, wygodne fotele, komfort jazdy stoi na wysokim poziomie, no ale mógłbym się przyczepić do spalania w tym samochodzie, no bo jednak moc, bryła pojazdu, masa, no to swoje musi wypić. szesnaście i pół litra pokazuje mi komputer pokładowy, takie jest spalanie. Na portalach internetowych, robiąc research do tego odcinka, oglądałem wartości podobne, ponieważ około szesnastu litrów na sto kilometrów. No więc jeżeli benzyna kosztuje ponad sześć złotych, no to nie trudno policzyć, że koszt pokonania stu kilometrów tym samochodem to będzie ponad sto złotych. W przypadku instalacji gazowej gaz będzie pobierany w ilości od osiemdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu procent, no i dochodzi nam dotrysk benzyny na poziomie dziesięciu do piętnastu procent. Myślę, że z powodzeniem montując instalację gazową tym samochodem zaoszczędzimy około pięćdziesiąt złotych na sto kilometrów, a to bardzo dużo. Na tysiącu kilometrów będzie to pięćset złotych, a po pokonaniu dystansu dziesięciu tysięcy kilometrów będzie to pięć tysięcy złotych. Więc oszczędności są spore. Biorąc pod uwagę, że ktoś może pokonywać dwadzieścia tysięcy kilometrów w rok, bo to nie są jakieś astronomiczne przebiegi, to już wtedy zaoszczędzi dziesięć tysięcy złotych. A to już są naprawdę poważne oszczędności. A jeździmy z tym samym komfortem, z tą samą dynamiką jazdy, o czym nieco później. Teraz jeszcze Wam pokażę, jak samochód przełącza się między paliwami. Tylko muszę, tutaj jest przełącznik, już go znalazłem. Wyłączyłem teraz na chwilę instalację gazową, ale już ją z powrotem uruchamiam, bo po co jeździć paliwem za sześć pięćdziesiąt, jak można za dwa pięćdziesiąt, przynajmniej na naszej stacji paliw. No i powiem Wam szczerze, że komfort jazdy jest identyczny na obydwu paliwach. Nie dostrzeżecie ani grama różnicy w komforcie jazdy, a będziecie podróżować o wiele, wiele taniej. Można powiedzieć, że model, który dzisiaj mamy na nagraniach, jest to świeży samochód, ponieważ z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Aby nasi klienci mieli pewność, że z ich samochodem będzie wszystko ok, po montażu instalacji gazowej na naszej instalacji oferujemy aż pięcioletnią gwarancję z limitem aż stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Istnieje możliwość dokupienia takiej dodatkowej gwarancji na silnik oraz jego podzespoły. Jest to w formie takiego ubezpieczenia i wszystkie informacje odnośnie ceny instalacji gazowej, czy też właśnie tej dodatkowej gwarancji znajdziecie na naszej stronie w w w kropka gazautomix kropka p l, czy też w formularzu kontaktowym pod tym filmem. Klikniecie link i od razu przeniesie Was do naszej strony. Aktualny przebieg tego samochodu to dwadzieścia dwa tysiące sześćset kilometrów. Czyli tak jak wspomniałem wcześniej, gdyby instalacja gazowa była zamontowana od samego początku, no to oszczędności wyniosłyby już ponad dziesięć tysięcy złotych. Ale biorąc pod uwagę, że jest to dopiero dwadzieścia dwa tysiące kilometrów, no to jest to dobry moment, aby taka instalacja gazowa się już nam od niemalże samego początku amortyzowała. Mamy teraz taki prosty kawałek drogi, zatem sprawdzimy, jak te trzysta czterdzieści koni po chip tuningu sobie radzi z przyspieszaniem. I jest całkiem sympatycznie. Mocy w tym samochodzie brakowało nie będzie. Mamy bardzo dużą bryłę, duże opory toczenia, natomiast samochód jak najbardziej daje radę. I mimo że ma zamontowaną instalację gazową, ona mu w żaden sposób w tym nie przeszkadza, aby dynamicznie się rozpędzać. Zatem Ford Ranger Raptor dołącza do pick-upów, które znajdują się na naszym YouTubie. Taka realizacja co prawda znajduje się już, natomiast chcieliśmy też pokazać, że w Automixie to nie jest jakiś egzotyczny temat, ty-, tylko bardzo często takie samochody na montaż instalacji gazowej przyjeżdżają z różnych części Polski. Aby nie pominąć materiałów, które będą pojawiały się w przyszłości, zachęcam do subskrypcji naszego kanału.
Tymczasem dziękuję Wam za odcinek. Ja z Fordem Rangerem Raptorem muszę się już rozstać. Bardzo miło będę ten samochód wspominał, bo to kawał dobrej fury. Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.